Czy ja mogę ad vocem?
Dziękuję. Ad vocem pani radna Ewa Lewicka.
Dziękuję, panie przewodniczący, bo zostałam wywołana raz tamta pani, czy ta pani. Ładna piosenka są słowa. Ta pani, ten pan. Ale również wywołana zostałam w ten sposób, że na poprzedniej sesji. Myślę, że tutaj różnica pokoleń, różnica wiekowa, chociaż ja czuję się bardzo młoda, yy, ostatnio bardzo, powoduje, że pewne zaproszenia i zwyczaje i kultury, kulturę społeczną troszeczkę są inaczej interpretowane. I zgadzam się z tobą, Terenia, też, pani radna. Ja się naprawdę zgadzam. Ale są też pewne zasady, które każdy z nas osobiste posiada. Ja uważam, że jeżeli mam swojego szefa, a w tej sali i moim szefem jest przewodniczący, gdzie głośno kiedyś powiedziałam, że głosowałam na niego, bo to prawda, to on dba o swoją, o swój zespół. I jeżeli przygotowuje dokumenty, które są na sesji, gdzie są czytane czy nieczytane i ma pan pełen wgląd i pan doskonale wie, to wtedy, to jest moje zdanie, ja nie oczekuję jednocześnie odpowiedzi. Może w ten sposób, bo zostałam poproszona, wyrwana, jakby pan nie poprosił, nie powiedział, że było zdarzenie na poprzedniej sesji, to na pewno bym się, bo przyrzekłam sobie, że nigdy już nie wystąpię z takim zapytaniem, bo ja nie oczekuję zaproszeń. Absolutnie. Wiem, kiedy mam pójść jako mieszkanka, jako mieszkaniec i dysponuję czasem. I naprawdę yy, uważam, że tutaj te dyskusje nie powinny mieć miejsca, ale ostatnio dzieje się naprawdę niefajnie, bo jeżeli mówimy o oszczędnościach, nagle się robi szybko imprezę orkiestrową, nagle się wydatkuje trzydzieści tysięcy, a brakuje, tu słyszę, na subwencję, bo są za niska subwencja do szkół. Proszę Państwa, panie burmistrzu, z, u, tak byłam szalenie zachwycona pana wypowiedzią na komisji, kiedy pan zwrócił uwagę do, i przy, czy przypomniał, że każdy szef, dyrektor placówki wie, że jak dostaje projekt budżetowy na cały rok, to jedna dwunasta dzieli. My nie jesteśmy studnią bez dna. Nagle wyrzucenie trzydziestu tysięcy. Fajnie odbyła się impreza, Yy, związana również z jubileuszem naszego miasta. Ja tu dużo wątków gubię i włączam, nie gubię, tylko włączam. Ale zwracam się do pana przewodniczącego, żeby dbał o nas, żeby to słowo chociaż zapraszam widniało gdzieś na, na tej formie, która jest skierowana do nas. Będzie nam miło, panie przewodniczący. Może tylko tyle oczekujemy, nic więcej. Każdy ten plakat przyjeżdżam codziennie do pracy, widziałam na różnych ogłoszeniach i wiedziałam o tym. Tym bardziej, że jestem dumna z tego. W tej orkiestrze przez dziesięć lat grał na dużym instrumencie mój syn starszy. Drugi grał pięć lat. Mam bardzo miłe wspomnienia z tą orkiestrą, z tymi prezesami. I z tymi prezesami też rozmawiałam, bo pan tknął wiele tematów, panie przewodniczący. Ja dzwoniłam, rozmawiałam z panem Budką. Ja tutaj, może pan Budka potwierdzić, ale wie pan o czym? Że wszyscy ci absolwenci, ci, którzy już wyszli, są w świecie, że chętnie też za, ktoś zapomniał o nich, nie napisał e-maila, nie powiedział, słuchajcie, fajnie, staniemy wszyscy wtedy, zejdziemy ze sceny i zagramy, przyjedziemy ze swoimi instrumentami. Wie pan, to jest nie tylko gdzieś tam, tak nagle to było może zrobione i dlatego może tyle rzeczy gdzieś pogubiono. A ci ludzie młodzi też mają pretensje, tak jak, może pretensje, przepraszam, nie pretensje, tylko miło by im było, że oni by się postarali, przyjechali na tą uroczystość, tak jak moi synowie. Jeden perkusista, drugi tubista i pamiętacie o tym. Nosili naprawdę odświętnie ubrani, były pastowane buty, słuchajcie, to były na, to są wspomnienia. Tak jak o tym mówię. I proszę państwa, nie wrzucajmy sobie, czy ktoś ma ochotę zaprosić, czy nie zaprosić, bo to już nie ma znaczenia. Już jest tu tyle niefajnych sytuacji na tej sali wśród nas, że po prostu już nie roztrząsajmy tego. I bardzo proszę cię, panie przewodniczący, nie wspominaj tego tematu, czy ja dostałam po paluszkach od pana burmistrza. Rzeczywiście było to niemiłe, panie burmistrzu. Rzeczywiście zaprasza się osoby, które się lubi. Z tego wiem, że jestem nielubiana, nie byłam zaproszona. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, po wypowiedzi pani radnej Ewy Lewickiej coraz więcej mi się układa odnośnie tych zaproszeń i tej soboty. Tutaj teraz jest już w tle jest dwójka pani synów, którzy też grali w orkiestrze, nie zostali poproszeni. Wszystko już mi się ładnie...
Czy mogę ad vocem? Panie, ja mogę poprosić jeszcze raz ad vocem. Panie przewodniczący, proszę nie interpretować wypowiedzi, którą powiedziałam. Naprawdę dzielą nas pokolenia i pan w inny sposób przyjmuje.
Dziękuję. Ja tylko już powiem ostatnie, ostatnie słowo powiem.
To nie chodzi pretensja. Rozmowy były między mną, matką a synami, tyle.
A drogie panie, proszę mnie nie oskarżać, że ja nie dbam o was jako o radnych.
Bez pretensji.
Bo jeżeli pani radna Halina Musiałek miała wątpliwości, czy jest zaproszona, to w rozmowie telefonicznej pani wyjaśniłem, że jest zaproszenie, yy, że jest zaproszenie na sesji i to powiem tak, yy, specjalnie były miejsca uszykowane dla państwa radnych. Te, te, te miejsca, można powiedzieć, świeciły, świeciły pustką. Kto, kto nie chciał wiedzieć o koncercie, to nie wiedział, kto nie chciał przyjść, to po prostu nie, nie przyszedł. No i szanowni państwo, to nie są tematy na sesję odnośnie zaproszeń, dlatego, szanowni państwo, ja apeluję yy, już na przyszłość. Jeżeli pan burmistrz będzie organizował imprezę, nie wiem, czy to grono no, powiększy uczestników yy, swoich spotkań, żeby później nie było żadnych niedomówień. Yy, a po drugie, szanowni państwo, takie sprawy organizacyjne, yy, prosiłbym naprawdę, yy, albo przed sesją, albo zróbmy sobie jakieś spotkanie, yy, powiedzmy, bo yy, pewne osoby mają, można powiedzieć, taki yy, dar, yy, dar użalania się na sesji, że coś, coś nie, nie zostało zrobione. Ale szanowni państwo, to tak to, tak to wygląda. Pani Ewo, nie będę mówił, jaki był odbiór y, pani wypowiedzi y, po y, informacji, że pani nie została zaproszona do zajazdu Złotogórskiego. Tak to już będzie, można powiedzieć, reklama.
Był różny odbiór, muszę panu powiedzieć.
Sama pani wie, sama pani wie, jaki jest pani odbiór tej, tej sytuacji.
Był różny odbiór, proszę pana, był różny odbiór, muszę panu powiedzieć. Miałam dużo telefonów. Wie pan, jak już pan jest ciekawy. Chce pan to po, po, po tym spotkaniu ja panu powiem.
No. Szanowni państwo, ja myślę, że że te dyskusje już naprawdę powinny zostać ucięte, bo to nie jest naprawdę czas i miejsce, żebyśmy no, o tym rozmawiali.
No właśnie.
Był koncert, było dwóch organizatorów, był pan burmistrz, czyli burmistrz miasta Koła, ze środków gminy miejskiej Koło, była, był organizatorem orkiestra Dęta O S P w Kole. Jak postanowili, tak zaprosili i myślę, że temat jest, temat jest zakończony. Dziękuję. Ad vocem pani radna Halina Musiałek.
Dziękuję, panie przewodniczący, za tę wspaniałą przemowę. Ja tylko na zakończenie powiem tak. Nie czuję się obrażona, po prostu przyjmuję do wiadomości nowe standardy. I to wszystko na ten temat. Nowe standardy, do których nigdy nie byłam y, nauczona, ale okej, przyjmuję standardy nowego zachowania. Dziękuję.
Dziękuję. Nowe standardy już są od dwa tysiące piętnastego roku. Ad vocem pan burmistrz Krzysztof Witkowski.
Szanowni Państwo Radni, zaproszenie było na sesji. Dla Państwa były miejsca zarezerwowane specjalnie dla Państwa radnych i tyle mam w temacie. Natomiast ja, ja powiem tak, jest mi po prostu bardzo przykro, przysłuchując się tej, w cudzysłowie tylko to nazwę, debacie, bo przychodząc na sesję co miesiąc, przychodzę z takim marzeniem, że będziemy rozmawiać merytorycznie o sprawach miasta.
A rozmawiamy o czym? O zaproszeniach na koncert orkiestry. Rozmawiamy o tym, że pani radna nie została zaproszona na moją prywatną uroczystość. Ludzie, czy sesja Rady Miasta jest właściwym miejscem, żeby pani radna wylewała żale, że nie została zaproszona na moją prywatną uroczystość? Czy my tu mamy rozpatrywać projekty uchwał i kierować, czy kreować politykę miasta? Przecież pani radna mogła mi to powiedzieć w kuluarach. Krzysztof, przykro mi, że mnie nie zaprosiłeś na swoją prywatną imprezę. Czy sesja Rady Miasta jest właściwym miejscem? No na litość boską. Przecież tego słuchają mieszkańcy. Przecież mieszkańcy oczekują od nas debaty merytorycznej nad uchwałami, nad problemami miasta, a nie użalania się, że ja pani radnej nie zaprosiłem na prywatną imprezę. Ja zapraszam kogo chcę na swoje prywatne imprezy. Ja za to płacę, ja wynajmuję lokal i zapraszam kogo chcę. Pani radna też mnie nie zaprasza na swoje prywatne imprezy. No przecież czy ja, czy ja tutaj jestem naprawdę na sesji Rady Miasta? Ja, ja naprawdę mam już wątpliwości. I jeśli naprawdę, szanowni państwo, bo jeśli debaty będą tego typu, ja w wolnych głosach opuszczę salę, bo dla mnie to jest strata czasu. Słuchanie o zaproszeniach, słuchanie, że ktoś nie został gdzieś zaproszony, ja po prostu mam tego dosyć. Mi szkoda czasu, bo ja jeszcze wyjdę i popracuję sobie. Naprawdę nad sprawami miasta.
Dobrze, dziękuję panie burmistrzu za, za wypowiedź. Ja mam nadzieję, że... Yy... Dobrze, panie Ewo, za chwilkę yy, pani oddam głos. Naprawdę, szanowni państwo, ja naprawdę apeluję yy, o przemyślane wypowiedzi, bo to naprawdę uderza we wizerunek miasta, uderza we wizerunek Rady, yy, prowokuje się pewne zbędne dyskusje, a później się apeluje, szanowni państwo, o spokój. No, szanowni państwo, tak nie może być. Ja nie wiem, czy dobrze to, to, to zrozumiem, ale mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnej agentury w, w Radzie Miasta, która specjalnie kreuje takie negatywne wizerunki, jeżeli chodzi o Radę Miasta. Szanowni Państwo, uderzacie w miasto Koło takimi wypowiedziami. Z pięknej naprawdę imprezy, która była, piękny jubileusz, naprawdę robicie aferę tylko zaproszenia. Nikt nie widział starań organizatorów, nikt nie, nie zauważył pięknego występu yy, zaproszonej gwiazdy, nikt nie widział pięknego występu yy, naszej cudownej orkiestry, gdzie każdy potrafi się tak chwalić. Czy pani Halinka coś by chciała dodać?
Ja jeszcze ad, adwocem, ja, ja jeszcze zgłosiłem się adwocem do pani radnej Ewy Lewickiej.
No, dziękuję.
Pani tutaj wspomniała o tych trzydziestu tysiącach, że miasto na to przeznaczyło, że szkoda tych pieniędzy w tym kryzysie. Przecież pani za tymi pieniędzmi głosowała za na ostatniej sesji.
Ale jak? No to, no to pani głosuje miesiąc, miesiąc temu pani głosuje za przekazaniem tych pieniędzy na koncert, a teraz pani mówi, że to były zmarnowane pieniądze?
Panie burmistrzu,
Szanowni Państwo, ja myślę, że będziemy jeszcze ten punkt naprawdę powoli kończyć, bo czym dłużej, to tym pewne osoby się dalej pogrążają, a chciałbym tego dalej uniknąć.